Już dosyć tego gadania.
Babciu, zostaw mi cukierki! Nie karmią mnie.
Niech on się wyłączy, bo go zaraz w ucho palnę.
Proszę panią! Więcej kultury! Więcej kultury!
Jakbyś był kulturalny, to by się tu nie wpieprzał.
Atlas. O lol.
Szukaj filmu.
Zaraz muszę coś zrobić.
Przemoc do niczego nie prowadzi. Cholera jasna.
Znajdźcie mi szablon.
Witek, bo ja czekam.
Dobrze, szukaj, Pedziu.
Ej, no wy też chcecie stronę, nie? Nuby.
Nie. Jak zrobisz, to będę chciał.
Bo ci więcej tego nie podpiszę.
To co ty na jej robisz jednak?
Proszę panią, wołają panią.
Nie.
Wyłącz go.
<laughs>
Mhm.
Już się wyłączam.
Co?
Wyłącz go, bo go nie mam zamiaru słuchać.
<laughs> Proszę panią, ja jestem wykształconym człowiekiem.
Zobaczę zaraz. Mówię, wyłącz go.
On jest wykształconym człowiekiem, słyszałaś?
Wykształcony.
Chodzę do najlepszego liceum w mieście, proszę panią.
Do Paryża.
No czekaj!
No bo ja się film chcę.
Zaraz znajdę, króla Skorpiona ściągnę. O.
Ja sobie wyłączę.
Kru- <laughs> Ściągnij babci Hitmana.
Nie, już kiedyś.
I czego rżysz, jak to głupi? I czego?
<laughs> Proszę panią, jest nowy film dobry, Transporter trzy.
Ja czekam, Pitek.
Nie ma filmu! Ukradli, strona się zepsuła.
Zaraz to komputer zlikwiduję.
To mój! Za własne pieniądze kupiony.
Chodzi. Gdzie? Gdzie tam pisze, że to twój?
Pieniądze.
Musi pani dwadzieścia złotych zapłacić, bo wtedy można ściągać filmy.
E, dwadzieścia złotych.
Jest taka strona, co tam są wszystkie filmy, jakie pani chce, no ale dwadzieścia złotych trzeba pierw zapłacić. Musi pani synowi dać i on musi wysłać im. I tam jest filmów po głowę. Porno.
Ale Krzysiu? Jakiego cholery się drzesz? Zaraz!
No masz! Jaki noob!
<laughs> Aż mnie brzuch boli, kurwa.
Zamknij się!
Jakie nowy.
Jest pani w ukrytej kamerze. <laughs> Ja to nagrywam.
Witek, bo ci w mordę strzelę zaraz.
Taki wsior. O, pozdro.
Będzie pani na YouTube dzisiaj.
Udupcaj już w mnie nie będę rżał. Kurwa, to jego kurwa.
<laughs> Kurwa, już mi się łzy leją, ej.
Patrz. Patrz.
Wyłącz go!
O kurwa. Proszę panią, moda na sukces już leci. Odcinek dwa tysiące setny.
Witek, weź go, bo ci ten komputer rozwalę zaraz.
O co ci chodzi?
Weź mnie go stąd.
<laughs> Niech pani zaczeka, zaraz się teleportuje. <laughs>
Dalej.
Czekaj.
Dobra. <clears throat> O kurwa.
No co za noob mi pisze?
Jak tam Witek? Witek, znalazłeś jakieś filmy?
Nie.
Laser, szkoda, że się nie było.
Ściągnij...
O co nagrał?
Ściągnij chłopaków na Ibizie.
To by gdzie twoja babcia poszła? Dawaj.
Szuka, szuka filmów.
Weź rzucaj
<laughs>
takie gówno, żeś mi włączył.
Polskie też są dobre. Cholera jasna. Czterej pancerni?
Polskie krajowe. To jest serio. <laughs>
No ale to też jest film.
Nie, to jest serio.
Zamknij się, niech daj mi się zastanowić.
<laughs>
Halo.
Jaką zajawkę mają, ty.
Cześć.
Jakie to? Odejdź!
Co?
Co tam wyłączyli mi? Słuchawki.
Ej, to chodźcie. Tobie szukasz tej strony, czy robimy trening teraz?
Nie, szukamy strony. Witek, słuchaj.
A no boty.
E, e, poczekajcie, poczekajcie. Poczekajcie szablonu na H T M L.
Witek, zaraz do ciebie przyjdę i zapalimy szlugę. Mam papierosy. I mam pół litra.
Jak już to jointa. Jak już to jointa.
To jest to same pieniądze.
No.
Wito.
Jebać komedię.
Nie mam na imię Witek, wynuby. Żałosne.
Proszę panią, proszę wyjść, proszę opuścić to pomieszczenie, bo powiadomię władze miejskie.
Wyjdę zaraz. Tu mi dałeś filmy.
Ty, to słychać, ty.
Proszę dać chłopakowi spokój.
No.
On ma potrzeby fizyczne do spełnienia.
Weź go wyłącz, mówię. Słyszałeś?
Ale o co ci chodzi? O, ktoś napisał na Steam.
Bo chcę spokój.
O lol.
Film zaczął.
Nigdały, boom. Reguła zabijania. The gen... The killer.
Chciałbym panią poznać.
Killing gen.
A, bo ja mikro mam wyłączony.
A, bo ja.
Jaka mała.
Co ty chcesz?
Gdzie mi tu, bo jeszcze
Ja ci dam, co ty chcesz.
Nie można się dać, bo...
To pierdolona patologia.
Czemu się zacząć?
Jak ty się do babci odzywasz, ty pederasto?
Pierdolona patologia.
Pitek, weź go, bo ci zabronię.
No i o co ci chodzi?
Tydzień ci
O co ci chodzi? Nie gram!
A potem się dziwić, że patologia społeczna rośnie. Chamstwo takie.
Daj się skupić, żebym
No dobra, ja zaraz przyjdę.
Ej, ja grać nie mogę, kurwa.
Bo tu żart, ci mi zdrowo cały czas. Zaraz przyjdę.
Ten, a ten to nagrywa.
<laughs> Jakie jaja.
Odbij ode mnie!
Kurwa, spierdalaj, bo tam!
To ty idź!
Już powiedziałam! Już? Ja się tu nie chcę wysłuchiwać.
Zostaw.
Cholero ty jasna, ty.
Ja pierdolę.
Bo jeszcze raz przyjdę, to ci frunie tylko wszystko. Jeszcze raz przyjdę do ciebie.
To niech mnie nie, nie stykają tutaj.
Kurwa, gnoju ty.
Jaki...
Na mordy zepchnął.
Oj dobra, idź.
Ale ty masz przejebane z tą babką, ja pierdolę.
Ja to nagrywam, nie ma opcji.
Ja pierdolę, współczuję ci matki.
No kurwa, jeszcze raz.